Cześć, jestem Kris, apartamenty Saranda. Jesteśmy obecnie w Sarandzie, jest praktycznie grudzień, koniec listopada, zobaczcie, jaka pogoda. Zapraszamy Was w trakcie całego roku tak naprawdę, bo tu warto przyjechać. Dysponujemy samochodami do wynajęcia i terenowymi, i dziewięcioosobowymi, różnymi, różnymi wersjami. Organizujemy transfery z lotniska na, do lot, na lotnisko, jak również okoliczne wycieczki i, i dalsze, bliższe. Zapraszamy serdecznie do Sarandy. Właśnie tutaj mamy samochodzik taki teraz nowo zakupiony, z pełną klimatyzacją, komfortowe warunki, z kierowcą możemy go wynająć. Jest naprawdę, jest naprawdę fajny i na pewno będziecie zadowoleni z komfortu jazdy.